Premier Morawiecki, który wcześniej mówił za każdym razem o bezwarunkowej, bezwzględnej pomocy, nagle mówi o oligarchach ukraińskich i o tym, że my nie możemy się zgodzić na to, żeby wpuszczać zboża i dawać zarobić ukraińskim oligarchom.
PiS rozdawał onuce ruskie, czyli mieli całą walizkę i rozdali Lisickiemu, rozdali, ja dostałem cztery od PiSu i takie używane, dobrze. Natomiast w tej chwili PiS sam sobie zarzuca te onuce.
Powinien pan założyć, powinien pan założyć teraz.
To jest sekta, działa emocjonalnie. Oni nie chodzą po rozum do głowy, bo mają w głowie co innego, paździerze mają. Żeby mieli rozum, to by nie robili tych rzeczy już na początku. No i dlatego ciągle mówię wszyscy won i to wszyscy się coraz większe robi, bo tam coraz więcej do sekty należy. Gdyby dzisiaj wpadła władza w moje ręce, to bym nie wziął, no ale
O Boże, o aż się boję myśleć.